Dzisiaj porozmawiamy o Gulliverze, a właściwie Gulliver's Travels Jonathana Swifta z 1726 roku.
Autor tych podróży, Lemuel Gulliver, jest moim dawnym i zaufanym przyjacielem, a nawet po matce jesteśmy ze sobą w pokrewieństwie. Jeszcze przed oddaleniem się z Redriff pan Gulliver wręczył mi pisma tu drukowane i upoważnił do rozrządzenia nimi według upodobania. Co się tyczy bliższych wiadomości o życiu autora, znajdzie je czytelnik na pierwszych kartach tej książki.
Ja znam zazwyczaj Jonathana Swifta z jakby politycznego punktu widzenia, historyczno-politycznego. Jonathan Swift około 1710 roku, czyli kilkanaście lat przed napisaniem Gullivera, był Wigiem, to byśmy mogli powiedzieć, że był takim człowiekiem tolerancji religijnej i liberalizmu politycznego w takim szerokim zakresie, bo Wigowie są przodkami liberałów brytyjskich.
Musimy duchowi czasu czynić jakieś koncesje. Zmuszeni będziemy egzemplo deklarować pewne kwantum praw obywatelskich. Wolność indywiduum poddanych podnieść do rangi obywatelów świata. I z gminu szerokiego nadmierne ciężary zdjąć, ingerencję rządu we wszystko skasować.
Ale jeszcze w tych powieściach XVIII-wiecznych często pojawia się taka konwencja, że ta krytyka polega na tym, że na przykład właśnie ktoś gdzieś jedzie w jakieś miejsce i z punktu widzenia tego miejsca pokazane jest to, że no te nasze tutaj relacje europejskie są nieracjonalne, głupie i tak dalej. No.
W każdym razie dobrze, że ty, bo ja powiedziałem, dlaczego ta książka jest nietypowa dla swojej epoki, a ty powiedziałeś, dlaczego jest typowa dla tej epoki. No bo ona jest i taka, i taka, to prawda. Swift jest dużo bardziej bezkompromisowy. W 1729 roku Jonathan Swift napisał tekst tytułem The Modest Proposal. Jonathan Swift mówił, że Londyn mógłby zrobić trochę więcej dla biedoty irlandzkiej i zauważył, że w Londynie to jest takie mówienie, że katolicy to się mnożą jak króliki, to problem i więc Jonathan Swift chciał to wykpić i powiedział, że chodziło o to, że można by dzieci irlandzkie hodować jako delicacy on English aristocratic tables. Może wtedy by się bardziej zainteresowali panowie z Londynu losem tych dzieci. Także to, no ja nie znam ostrzejszego tekstu na żaden społeczny temat.
It is a melancholy object to those who walk through this town when they see the streets, the roads, the doors crowded with beggars, followed by 3, 4, or 6 children, all in rags and importuning every passer-by.
These mothers, instead of being able to work for their honest livelihood, are forced to employ all their time in strolling to beg sustenance for their helpless children.
Najgrubsza krytyka, która się pojawia w Gulliverze, to jest taka, że to jest jego trzecia podróż i on trafia do takiej dziwnej krainy, gdzie to jest taka latająca wyspa i wszyscy żyją w takich obłokach, nie? I tak, to jest Laputa, tak. No właśnie, no i tam pojawi się taki element, że ludzie tam są świetni w astronomii i w geometrii tylko, nie? No to to, co mi się akurat skojarzyło, że to jest akurat krytyka, znaczy to nie jest taka gruba krytyka, taka, to jest subtelna krytyka XVII-wiecznej filozofii. Dobra, to jest subtelna krytyka, ale taka gruba krytyka, moim zdaniem, która pojawia się tam na tej wyspie, jest taka, że on w pewnym momencie trafia do Gulliver, do krainy takiej, gdzie tak, no po pierwsze wpada tam i tak mówi, wszystko jest jakieś takie zaniedbane, rozpadające się, rudery. I co się okazało, że w pewnym momencie władzę tam przejęli projektorzy, którzy siedzą w akademiach i tam oni po prostu siedzą i tylko wymyślają projekty, które nigdy nie są wdrażane, <laughs> zamiast zająć się konkretną, pożyteczną robotą.
Akademia nie mieści się w jednym budynku, lecz w stojących po obu stronach ulicy dwóch rzędach domów, które zakupiono w tym celu, gdy były już niemal w ruiny. Przyjęty zostałem z wielką uprzejmością przez zarządzającego i odtąd przez wiele dni bywałem w akademii. W każdym pokoju znajdował się tam jeden lub kilku projektorów, a jak sądzę, odwiedziłem tych pokoi co najmniej 500. Pierwszy człowiek, którego napotkałem, był wychudły, twarz i ręce miał pokryte sadzą, włosy i brodę długie, zmierzwione i osmalone w kilku miejscach. Jego szata, koszula i skóra wszystkie były jednej barwy. Od 8 lat pracował nad projektem sporządzenia wyciągu promieni słonecznych z ogórków, które to promienie miano przechowywać w hermetycznie zamkniętych flakonach i wypuszczać podczas zimnego lata dla ogrzania powietrza. Powiedział mi, że bez wątpienia, nim minie jeszcze lat 8, będzie mógł zaopatrzyć ogrody gubernatora w blask słońca po umiarkowanej cenie. Lecz poskarżył mi się przy tym, że ma zbyt mało materiału doświadczalnego i poprosił, abym jako wsparcie dla jego pomysłowości ofiarował cokolwiek, przede wszystkim dlatego, że ogórki są bardzo drogie w tym sezonie.
Ofiarowałem mu niewielki datek, bowiem jego wielmożność, wiedząc o ich zwyczaju żebrania u wszystkich odwiedzających, zaopatrzył mnie w pieniądze. Wszedłem do następnej komnaty, lecz chciałem się prędko cofnąć, gdyż niemal powalił mnie buchający z niej ohydny smród. Mój przewodnik pchnął mnie ku przodowi, dodając szeptem, abym nie okazywał wstrętu, który uznano by za obraźliwy. Nie odważyłem się więc nawet zatkać nosa. Projektor przebywający w tej celi był najstarszym uczonym akademii. Jego twarz i broda były blado-żółte, a dłonie i ubiór uwalane łajnem. Gdy zostałem mu przedstawiony, objął mnie ciasnym uściskiem, co było uprzejmością, którą chętnie bym mu darował. Od pierwszego dnia pobytu w akademii zajmował się on czynnościami mającymi na celu przetworzenie ludzkiego kału w pożywienie, z którego powstał.
I tutaj myślę, że grubiej się chyba nie da, że tak powiem, pokazać nędzę tej akademii, tego systemu oświaty, niż to, że no właśnie, że chce zrobić z gówna, chce <laughs> zrobić jedzenie. Nie?